Potrzeby kobiet i mężczyzn różnią się. Różne zioła nam służą. Czasami mamy ochotę w suplementacji na troszeczkę inne składniki ze względu na to, że te cele suplementacyjne się różnią. I marka Pharmovit poszła naprzeciw tym wymaganiom naszych klientów i klientek i przygotowała dwie wersje multiwitaminy, czyli produktu, który tak naprawdę już w pewnej formie kojarzycie, ponieważ Multivit jest już z nami taki standardowy, uniwersalny od jakiegoś czasu, ale w tej chwili mamy wersję Men oraz wersję Fem. I oprócz tego, że mamy tutaj jako bazę w obu tych produktach podstawowe witaminy i minerały, takie jak witamina C, D, K, E, mamy również magnez, żelazo, wszystkie te niezbędne rzeczy, które chcemy, żeby w naszych produktach takich multiwitaminowych się znajdowały, to dodatkowo mamy dobrane zioła adaptogenne, które będą skierowane typowo dla kobiet i typowo dla mężczyzn. I jeśli chodzi właśnie o tą wersję Men, to tutaj będzie żeńszeń koreański i ja kiedyś robiłam bardzo obszerny film na temat produktu właśnie z Pharmovitu żeńszenia koreańskiego, bo jest to typowy adaptogen właśnie skierowany do mężczyzn, wspierający ich witalność, ich samopoczucie. Oczywiście nie jest zakazany dla kobiet, ale w przypadku panów po prostu dużo bardziej się sprawdza. I ta właśnie wersja z żeńszeniem ma być skierowana do panów, którzy potrzebują takiego podkręcenia, troszeczkę więcej zaopiekowania się sobą. Warto też wspomnieć, że na przykład cynk obecny w Multivit Men jest również dla panów bardzo ważny, ponieważ wspiera spermogenezę i myślę, że panowie, którzy starają się na przykład o dziecko, też powinni się zastanowić nad tym, że nie tylko na swoją partnerkę należy wspierać witaminami, ale panowie też powinni się sobą zaopiekować w tym okresie. Jeśli chodzi o tą wersję Multivit Fem, to tutaj znowu ta baza minerałów i witamin niezwykle ważna dla kobiet, a dodatkowo biotyna, selen, cynk, to co dla kobiet jest ważne, jeśli chodzi o urodę, włosy, skóra, paznokcie, wiadomo. Ale mamy tutaj również ciekawy adaptogen, który ja bardzo lubię i który nasze klientki, panie zdecydowanie chwalą, czyli ashwagandę. I ashwagandha sprawdzi się i u kobiet młodszych, i u kobiet starszych, ponieważ tutaj nie ma takiego rozgraniczenia, dla kogo ona bardziej jest. I przede wszystkim panie, które szukają produktów, w którym będą miały nie tylko te podstawowe witaminy, minerały, ale również tą opiekę nad układem nerwowym, nad takim wyciszeniem, poziomem kortyzolu. Tutaj znowu ashwagandha jest ciekawą rośliną, o której warto więcej się dowiedzieć w tym temacie. Oba te produkty są dostępne na naszej stronie internetowej www.detektywzdrówko.pl, a jeśli chcecie dowiedzieć się o nich więcej, to jak zawsze na naszej stronie są pełne opisy z pełnym składem, a ja jestem dla Was w sekcji komentarzy, gdzie możecie zostawiać dla mnie pytania.